Dzień dobry!
To była moja najgorsza noc.
Wstajemy! No pierwsza wspólna noc. Dużo śmierdzących skarpet.
Była pełna synchronizacja, wszyscy chrapaliście równo. Jednym chórem.
Bo się, w wojsku musi być chujowo, ale jednakowo.
Panowie nie tylko chrapali, robili także również inne rzeczy, które panie tu gdzieś powstrzymują, a panowie się z tym jakby nie, nie powstrzymują. Śpimy razem, jemy razem, zęby myjemy razem, sramy razem. Ja ostatnio weszłam do damskiej i słyszę tak. A potem słyszę ciebie, który mówi, no panowie, który to tak?
A ja sobie w nocy przesunąłem łóżko trochę w tą stronę, bo mi światło prosto lampa w, w twarz świeciła. Także mam nadzieję, że się nie gniewasz.
Ja... Nie, ja spałam jak kamień, co to byłam taka zmęczona.
No, widziałem. Wczoraj jakby my byliśmy takimi przedszkolakami trochę. Poszliśmy do namiotu, dwa, trzy żarty, dobranoc. I po temacie.
Chciałabym sobie rano kawę sama wypić. Chciałabym się sama wysrać. To jest moje marzenie.
Idą, idą dowódcy. Ej, dawajcie, dawajcie, nasi idą.
Jak się spało w koedukacyjnym namiocie?
Kiepsko. Kiepsko.
A dlaczego?
No co, chłopaki są głośne, no co mam powiedzieć.
Dobra, teraz zmiana dyżurnego.
Karolina, mówiłam ci.
Ja?
Zapraszam.
Na prawo.
Na każdym szkoleniu przychodzi taki moment, że trzeba ocenić swoich kolegów.
Oj, oj, oj.
Ocenianie się wzajemnie. Z samego rana jak w pysk szczelił.
Za chwilę wypełnicie ankiety, w których możecie przyznać maksymalnie sześć punktów, minimalnie jeden punkt. sześć punktów przyznajecie osobie, z którą chcielibyście iść ramię w ramię w sytuacji zagrożenia. Jeden punkt przyznajecie osobie, z którą nie chcielibyście pójść na takie zadanie.
Każda z ocen może być przyznana tylko raz. Rekruci nie mogą oceniać samych siebie.
Czy to jest jasne?
Tak jest.
Dyżurna, wystąp.
Minutę masz na to.
I ja to wiem od paru dni. Rafał na pierwszym miejscu zdecydowanie. Wyprowadzi mnie z lasu, wesprze mnie, poniesie mi plecak, odda mi wodę, podzieli się kanapką. Dziękuję.
Jako pierwszy u mnie to był Rafał.
Najwyżej oceniłem, no, oczywiście Rafała.
Najwyżej oceniłem mojego brata, ponieważ jest moim bratem i wiem, że w sytuacji kryzysowej oddałby za mnie życie tak jak ja i za niego. To jest braterstwo krwi.
Jas.
Ja się boję, to co tam jest napisze. Ja wiem, kto będzie u niego na samym dole. Kto? On nienawidzi Alex.
Super.
Najwyżej w ankiecie oceniłem Rafała Collinsa. Też na podstawie zdobytych doświadczeń. Powiem szczerze, że u mnie pięć punktów otrzymała Sylwia Bomba. Mimo tego, iż jest kobietą,